Czy wiesz, że światło szerokopasmowe jest kluczem do młodszej skóry? Tak. Udowodnił to w swoich badaniach naukowych doktor Patrick Bitter z U S A. Twórca i pionier odmładzania genowego z wykorzystaniem światła szerokopasmowego B B L na świecie. To właśnie jego terapia B B L, stosowana w naszym Centrum Długowieczności w Tazbir Clinic, jest przełomowym zabiegiem longevity. We wrześniu tego roku miałam niezwykłą przyjemność wraz z panią doktor Martą Tazbir odwiedzić doktora Patricka Bittera w Kalifornii w jego prywatnej klinice w Los Gatos. To było wyjątkowe doświadczenie, dzięki któremu metoda i procedura doktora Bittera jest szeroko stosowana w Tazbir Clinic. Obecnie w Europie tylko w naszym Centrum Długowieczności Tazbir Longevity Center możecie skorzystać z tego innowacyjnego zabiegu, który jest zabiegiem całorocznym i można go wykonywać nawet na opaloną skórę. Co wyróżnia terapię B B L metodą doktora Patricka Bittera? To medycyna oparta na badaniach naukowych, czyli Evidence-Based Medicine. Dzięki temu wiemy, że zabieg jest nie tylko skuteczny, bo ma udowodnione działanie przeciwstarzeniowe, ale także bezpieczny i dostosowany do potrzeb różnych pacjentów. Ta metoda działa nie tylko na powierzchni skóry, ale również na poziomie molekularnym, regenerując komórki od wewnątrz. Efekty? Piękne rozświetlenie, lifting i widoczne napięcie skóry. Wszystko dzięki naukowo potwierdzonej technologii. I to zarówno na twarz, jak i na całe ciało. B B L metodą doktora Patricka Bittera to idealne rozwiązanie na każdą porę roku. W Kalifornii wykonujemy ten zabieg przez cały rok, nawet w te najbardziej słoneczne dni. Jeśli marzysz o zdrowej, promiennej skórze i szukasz zabiegu, który działa na głębokim, genowym poziomie, koniecznie odwiedź nasze Centrum Długowieczności. Terapia B B L metodą doktora Patricka Bittera to inwestycja w Twoją skórę i jej długowieczność. Twoja skóra zasługuje na to, co najlepsze. Do zobaczenia w Tazbir Clinic.